Więc chcesz pewnie drastycznie zwiększyć swoją produktywność, robić więcej w mniej czasu i pokonać swoją rywalizację, ale nie masz pojęcia, jak możesz zwiększyć swoją produktywność. W dzisiejszym filmie nauczysz się kilku taktyk, które pomogły mi drastycznie zwiększyć moją produktywność. Ja mam na imię Dawit i pomagam młodym mężczyznom być bardziej produktywnym. Zjedź teraz na dół i kliknij przycisk subskrybuj, żeby dołączyć do naszego ruchu. Ale zanim zacznę z taktykami i z poradami, opowiem Ci moją historię. Jest luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jestem w swoim pokoju, siedzę przy swoim biurku komputerowym i nagrywam filmy. Ale podczas nagrywania filmów miałem pewien problem, który nie dawał mi spokoju. Nie było to moje połączenie internetowe, nie był to mój telefon, ani nie, nie był to też mój mikrofon. Było to to, że cały czas burczało mi w brzuchu. A i na każdym filmie, który nagrywałem, było to słychać i strasznie się denerwowałem, bo musiałem nagrywać tą część jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Ale podczas tego czasu, gdy byłem głodny i nagrywałem, to czułem się naprawdę bardzo, bardzo skupiony. A byłem głodny tylko i wyłącznie dlatego, że poprzedniego dnia dosłownie nic nie zjadłem. Po prostu leciałem przez swój dzień bez ża-, bez żadnego jedzenia. Ale nigdy w życiu nie miałem tak dużo energii jak tego dnia. Nigdy w życiu nie byłem w stanie tak dobrze się skupić jak tego dnia. I zazwyczaj nagrywałem tak po dwa, trzy filmy każdego dnia, a tego dnia nagrałem sześć filmów, które były bardzo, myślę, wysokiej jakości, które były bardzo, bardzo dobre. No i później przyszedł czas, żeby pójść zjeść. Była szósta, no więc schodzę na dół, idę do kuchni, robię cztery jajka, biorę sałatkę, idę na górę i jem to wszystko. I później jadę do szkoły. No więc wychodzę z domu, wsiadam do pociągu i jadę. O czwartej, piątej rano czułem się, jakbym był jakimś młodym bogiem, który ma mnóstwo energii. A w szkole po dwudziestu minutach po zjedzeniu tej sałatki i tych jajek czułem się zmęczony. Dosłownie miałem taki spadek energii, że dosłownie czułem się zmęczony. Wyobraź sobie mieć no, piętnaście, prawie szesnaście lat, być bardzo, bardzo zdrowym i czuć się zmęczonym o siódmej rano. No to nie jest normalne. I przez cały dzień tak się czułem. Przez cały dzień byłem taki, takim bezmózgiem. Czułem się taki zmęczony, miałem taką... Później wróciłem do domu i postanowiłem pójść do mojej kuchni coś zjeść. No i w kuchni była moja mama i zacząłem z nią gadać i postanowiłem zrobić coś dziwnego. Nie postanowiłem zacząć bawić się nożem, nie postanowiłem zacząć robić pompek, ani nie, nie postanowiłem zmywać naczyń. Postanowiłem położyć się na podłodze i tak rozmawiać z moją mamą. No więc tak zrobiłem. Położyłem się na podłodze i rozmawiałem z nią. I tak leżę w kuchni na podłodze zmęczony i mówię do mojej mamy, że dzisiaj czuję się, jakbym był jakiś upośledzony. A w tamtym momencie, gdy mówiłem te słowa, w mojej głowie była tylko jedna osoba. Nie była to moja mama, nie był to mój brat, ani nie, nie był to mój tata. Był to Hamza, który mówił o tym, że najlepszą taktyką na produktywność jest przerywane postenie. No i leżę na tej podłodze w swojej kuchni i myślę sobie, to jest kompletna prawda. I wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że przerywane To najlepsza taktyka na produktywność i nie ma niczego lepszego. No więc pierwszym hakiem na zwiększenie twojej produktywności jest przerywane poscenie i optymalizacja twojej diety. Przerywane postanie to po prostu nic nie jedzenie, czyli przez trzy cztery godziny, czy ilekolwiek tam pracujesz, nic nie jesz. I gwarantuję ci, że podczas tego czasu, gdy nic nie jadłeś, będziesz tak skupiony, że to jest niemożliwe. No, jesteś tak obecny w danym momencie i czuje się to tak po prostu fantastycznie. Możesz spróbować tego dzisiaj, jutro, kiedykolwiek. Spróbuj tego i gwarantuję ci, że nigdy, przenigdy nie będziesz tak produktywny jak podczas tego czasu, gdzie nic nie jadłeś. Ale teraz trochę o diecie. Zabójcą twojej produktywności jest dieta. Teraz dlaczego dieta? Mianowicie chodzi o to, że węglowodany, czyli to, co mamy w jakichś cukrach czy coś takiego, są dla nas złe i no nie powinniśmy ich jeść i przez to stajemy się dosłownie głupsi. Nie słyszałem o tym jeszcze żadnych badań, ale słyszałem, że są jakieś badania, które stwierdziły, że węglowodany dosłownie sprawiają, że jesteśmy głupsi. I wiem, że wiele osób się ze mną nie zgodzi, wiem, że pewnie będą myśleć, jak kurwa węglowodany są dobre i tak dalej. No spoko, nie? Ale ja po prostu mówię o tym, co działa dla mnie. I mówię o tym, co też Hamza mi mówił, że powinienem nie jeść węglowodanów, bo wtedy mój mózg się pierdoli i to dosłownie. Więc przestałem to jeść i czuję się fantastycznie. Mam o wiele więcej energii i czuję się naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Więc jedyną rzeczą, co tak naprawdę powinniśmy jeść, jest mięso. No jak sobie zdasz sprawę, to nasi przodkowie, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy lat temu w sumie jedli tylko mięso, nie jedli żadnych malinek czy, nie wiem, jagód, no nie jedli takich rzeczy. Znaczy może, no może jedli, ale gdy był na przykład lodowy wiek, czyli że no, świat był tak zimny, że wszystko pozamarzało, no to co musieli jeść ludzie? No, warzywa były zamarznięte, owoce były zamarznięte, więc co musieli jeść? No mięso, dzik, nie wiem, sarna. W każdym bądź razie takie rzeczy musieli jeść. I w tamtych czasach nie było takiego czegoś jak, nie wiem, rak czy inne rzeczy. Choroby zaczęły się właśnie chyba wtedy, gdy zaczęliśmy jeść warzywa i owoce i tak dalej, gdy przerzuciliśmy się na ten stały tryb życia. No i znowu, ktoś się ze mną nie zgodzi, ktoś powie, że przecież trzeba jeść, nie wiem, cytrynę czy coś, bo witamina C. Z tego, co słyszałem, to mięso ma wszystko, czego potrzebowaliśmy. Tak jakby wszystkich tych takich makro, mikro składników, których potrzebowaliśmy, wszystko miało mięso, było takie pełnowartościowe. Plus jeszcze byliśmy cały, całe dnie na dworze, byliśmy nadzy i chodziliśmy po słońcu, chodziliśmy w naturze, byliśmy. Więc no, dzisiejsze czasy są inne od tego, co było wcześniej, ale powinniśmy jeść trochę bardziej jak nasi przodkowie, powinniśmy jeść mięso, coś takiego, a nie jakieś batoniki czy coś, no kurwa, no.
Więc postaraj się, jeśli chcesz zwiększyć swoją produktywność oczywiście, wyciąć jak najwięcej węglowodanów ze swojej diety, bo to one powodują ten główny spadek energii w swoim dniu i przez to nie jesteś w stanie niczego robić. Drugim hakiem na produktywność, który drastycznie pomoże ci się zwiększyć, jest planowanie następnego dnia. I gwarantuję ci, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką możesz zrobić. Pierwsze jest przerwane powstanie, bo wtedy możesz się skupić, a drugie jest planowanie swojego dnia, bo za każdym razem wiesz, co masz robić, wiesz, gdzie masz być, co masz robić, jak masz to robić, gdzie, co i jak. No po prostu wiesz wszystko. I najlepsze jest to, że nie musisz się nad tym zastanawiać, po prostu patrzysz na aplikację, aha, mam być tu, tu i tu. I idziesz tam, tam i tam. No więc planuj każdy swój następny dzień, po prostu usiądź przez pięć do dziesięciu minut i zaplanuj to, co masz jutro zrobić. Zaplanuj może, w którym czasie będziesz pracował, w którym czasie będziesz w szkole, w którym czasie będziesz w pracy. Nawet jeśli będziesz podążał za tym kalendarzem przez dwadzieścia czy trzydzieści procent, to i tak to najprawdopodobniej jest lepsze niż twój taki normalny dzień. I ostatnim hakiem na produktywność jest jedzenie tej żaby. Gdybyś miał zjeść żabę, powiedzmy, że masz cały dzień na zjedzenie żaby. Kiedy byś to zrobił? No, jeśli odpowiedziałeś wszystko poza początkiem, to odpowiedziałeś źle, bo najlepiej jest żabę zjeść na samym początku. Bo wyobraź sobie, jesz na przykład, powiedzmy, nie wiem, na pierwsze danie bierzesz kotleta. No i bierzesz sobie tego kotleta, jesz go i smakuje dobrze. I widzisz tą żabę. Nagle myślisz sobie, o cholera, jeszcze muszę to zjeść. No, <laughs> nie fajnie. Jesteś zestresowany, czujesz się taki niespokojny przez cały swój dzień, bo wiesz, że musisz jeszcze zjeść tą żabę. A co się stanie, gdy weźmiesz widelec, wbijesz tą żabę na ten widelec i po prostu zaczniesz ją jeść od razu? Nagle jesz sobie ziemniaki i nie ma już tej żaby i myślisz sobie, dziękuję Bogu, że to już zjadłem. I nie widzisz tej żaby, jesteś sobie wdzięczny, że faktycznie to zrobiłeś. Musisz znaleźć najtrudniejsze zadanie, które musisz robić, no i dać je jako pierwsza rzecz podczas swojego dnia. I wtedy twój dzień stanie się lepszy, bo zrobiłeś to najtru-, najtrudniejsze zadanie, to najgorsze zadanie, które po prostu musiałeś zrobić. Więc zacznij jeść tę żabę, zidentyfikuj najpierw, co jest twoim zadaniem żaby i zacznij ją jeść. Ja pamiętam kiedyś moim najtrudniejszym zadaniem było sto burpeesów challenge, czyli że odpalasz stoper na swoim telefonie i robisz sto burpeesów pod rząd, że zależy w sumie, no tyle ile czasu ci to zajęło, tyle robiłeś. Mi pamiętam zajmowało to chyba, kiedyś zrobiłem chyba cztery pięćdziesiąt, to był chyba mój najlepszy czas. I jadłem tą żabę, od razu dosłownie wstawałem każdego poranka i robiłem tu sto burpeesów na tamtym dywanie. I dzięki tym trzem hakom na produktywność jesteś w stanie drastycznie ją zwiększyć. Jeśli potrzebujesz pomocy z twoją produktywnością, to możesz kliknąć w pierwszy link na dole. Najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.